Cześć, witajcie na kolejnym filmie z cyklu Monety Państwa Polskiego. Dzisiaj klipa dwa grosze, oczywiście ta po lewej stronie, bita stemplem lustrzanym. Nakład unikatowy pięć tysięcy sztuk, także wyobraźcie sobie, pięć tysięcy osób tylko może posiadać taką klipę. Moneta bardzo piękna i zaraz sobie przejdziemy do drugiej strony monetki. I mamy tutaj drugą stronę. Pięknie wybite napis dziesięć lat w obiegu, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć do dwa tysiące pięć, Rzeczpospolita Polska, orzeł w koronie, znak Mennicy Warszawskiej u góry M W. Po prawej stronie monetka zwykła obiegowa, dwa grosze, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, znak mennicy pod łapą. Ja Wam dziękuję za uwagę, zapraszam na następne filmy, trzymcie się i miłego dnia.